W poniedziałek czternastego lipca rozwiązujemy quizy filmowe i na początek Cinematrix dziewięć, pool do wpisania po jednym tytule filmowym, który musi być wypadkową dwóch podpowiedzi, jednej z kolumny, jednej z rzędu. Jest Hugh Jackman, tytuł, który ma jedno słowo, data premiery dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego, Ryan Reynolds, Halle Berry i Liev Schreiber e, komponują nam resztę podpowiedzi. Hugh Jackman i Ryan Reynolds grali oczywiście razem w filmie Deadpool i Wolverine i na pewno jest jeszcze coś ciekawszego, gdzie, gdzie grali razem. A może zrobimy Origins? Też byli razem, ale tam był ten problem, że Deadpoola jakby kompletnie w zły sposób wykorzystali, <laughs> bo po prostu zatkali mu, zatkali mu buzię i było to niewłaściwe wykorzystanie tej postaci. Tytuł, który ma jedno słowo i gra w nim Ryan Reynolds. Wiem, że od razu pasuje tutaj Deadpool, ale zastanawiam się od razu nad jakimś rzadszym tytułem. No, dobra, nie będziemy może kombinować. A tutaj spróbujemy Hitman's Bodyguard. Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że to wyszło w dwa tysiące osiemnastym. Halle Berry i Hugh Jackman grali w filmie Swordfish, ale jeśli... Dokładnie, musimy to zostawić sobie na, na jednosłowny Swordfish, na jednosłowny tytuł, bo tutaj sobie po prostu wpiszemy X-Men, a tu wpiszemy Days of Future Past. Liev Schreiber i Hugh Jackman. I teraz straciłem kilku Wolverinów, ale może po prostu The Wolverine. Jest szansa, że grali razem, czy nie? Tu zrobimy Spotlight. I dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego Liev Schreiber. Czy, czy jest reedytowana? Że jakiś film? Jest. Zobaczymy, w którym roku wyszedł. Okej. <laughs> Nie zgadza się. Bardzo lubię Lieva Schreibera jako aktora, ale nie pamiętam go z filmów, tylko bardziej z seriali. No właśnie, tu jest Spotlight przede wszystkim wykorzystany. Movie czterdzieści trzy, ma to sens, Dark Tide i Chuck. Okej. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu, zgadujemy jego tytuł. Hmm. Wpisuję Florida Project, wiedząc, że to absolutnie nie jest to i jedziemy dalej. Dwie sekundy tym razem. Wydawało mi się, że widzę Toma Hanksa. Trzy sekundy i zobaczmy, czy będzie jakiś charakteryst-, czy będzie jakaś charakterystyczna rzecz. Kurde. Teraz tym razem miałem wrażenie, że widziałem Marka Wahlberga, ale już totalnie jestem zgubiony. Co my tutaj zgadujemy? Cztery sekundy.
Dlaczego nie widzę tego? Sweet Home Alabama. Dobra, jedziemy następny. Dobra, to jest jakiś American Pie, ale nie wiem które. American Reunion może? Oh my god, dobra. Zobaczmy. Może dwójkę następną zgadnę, bo nie rozpoznam, który jest który. Może American Wedding zrobimy. Tak jest, udało się. American Wedding jest chyba numerem trzy. Framed. Kadr z filmu, zgadujemy jego tytuł. Mamy Fatal Incident. No Country for Old Men. Hmm. The Road. Nie ma nawet na liście. Jest Pierce Brosnan. Eee, spróbujmy All the Money in the World. Nie ma nawet na liście. State of Play. Brosnan za stary, żeby być. Uuu, może Ghostwriter? Tak jest. <clears throat> Ghostwriter na podstawie książki Ghostwriter, nie pamiętam, kto ją napisał. Roman Polański reżyseruje i Ewan McGregor chyba gra. dwa tysiące czternasty rok. Pięć najlepiej zarabiających filmów. Kupujemy podpowiedzi i zgadujemy tytuły filmów. W bohaterów wierzymy. Chris Evans. Civil War może? I Samuel L. Jackson. No właśnie, bracia Russo reżyserują Winter Soldier? Jedziemy dalej. Sony Pictures. Szkoda, że okazało się, że bracia Russo nie mają nic interesującego do powiedzenia w swoich filmach, które reżyserowali po Marvelu. Randall Wallace jest reżyserem, nie wiem, kto to jest. Greg Kinnear i Kelly Reilly. I już chyba widzę, że to będzie jeden z tych takich e, ala chrześcijańskich filmów. Poproszę wszystkie podpowiedzi. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. Heaven is for real. Okay. Nie, nie atakują mm, trudnym tytułem do zinterpretowania. Jesse Eisenberg i Anne Hathaway. What? W animacji. Dzieje się w Amazonii. Rio. Rio dwa. Dobra. Udało się przynajmniej, przynajmniej to. Wydaje się jak Paycheck Job. Wally Pfister. Transcendence?
Dobra. Chyba nie jest zbyt dobry pomysł. Aha, Rebecca Hall tutaj gra i Morgan Freeman. Open Road. Ale dziwny jest ten dwa tysiące czternasty rok, zwłaszcza w kwietniu. Jeden gigantyczny film, a reszta powiedziała nope, nie, nie wychodzimy. Michael Tiddes, Marlon Wayans, Jaime Pressly, Essence Atkins. Nie mam pojęcia, co to jest. Okej. Nie będzie. Cine to Nerdle numer dwa. E, przepraszam, numer jeden. Cine to Nerdle numer jeden. Mamy szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy je tak, żeby e, cztery tytuły znalazły się koło... E, cztery podpowiedzi znalazły się koło siebie i dotyczyły jednego filmu. Tu już mamy e, na pewno podpowiedź dotyczącą e, Mikiego siedemnaście. O, to Nicolette robi sos. I Mark Ruffalo jest wrogiem. Dennis Quaid jest okropny. Dobra, to też wiemy, że będzie Coralie Fargeat. Yy, Substancja. Następny będzie Spider-Man. I Harvey Keitel, a tu będzie mm, Ostatnie kuszenie Chrystusa. I teraz e, musimy znaleźć piąty film, który korzysta z czterech wykorzystanych wcześniej podpowiedzi. Emma Stone umiera ze względu na upadek. A, e, Poor Things. Zrobimy to. Mark Ruffalo jest przeciwnikiem i reżyseruje... A nie, Willem Dafoe Plays God, ale tak się nazywa po prostu. E, drugie Cine to Nerdle. Mamy pięć motywów do zgadnięcia e, i tak układamy tak samo e, kratki, o, kwadraciki. Fly Me to the Moon i Magic Mike mają Channinga Tatuma, więc od razu w tym kierunku pójdziemy. Ale mam jeszcze jeden pomysł, bo chcę zrobić e, sex workers albo stripteaserzy i stripteaserki. I teraz ułożymy Channinga Tatuma. Nie, nie ułożymy. Selena, Hustlers, Gigli, Gigli, to jest Jennifer Lopez, Marry Me? May December, Closer, Thor Love and Thunder i No Strings Attached to jest Natalie Portman. I tutaj będziemy mieli Fly Me to the Moon, Blink Twice i Dog. Będzie Channing Tatum, a tutaj będzie Mikey Madison. Daily Burgle. Mamy w skarbiec do włamania się dziewięć słów związanych, które są w opisie fabuły danego filmu. Wpisujemy jego tytuł, jest przeszukana fabuła tego filmu i sprawdzają, czy te słowa albo ich e, synonimy znajdują się w opisie. Aktorka, e, uniwersytet, trup, narkotyk, huragan, pocałunek, e, posiadłość, mapa i telefon. I absolutnie nie wiem, jak połączyć to jednym filmem, bo da się to zrobić, ale mamy siedem prób na całe szczęście. Hmm, wpiszemy Scooby-Doo. Fajnie by było jakby... O. Dobra, a całe, je... całe jedno się zrobiło? O nie. <laughs> Never Been Kissed. Okej. Corpse Bride. Huragan, Twister. A zróbmy Twister razem. Tylko po jednym słowie tutaj wyszukuję. Mapa i telefon. Phone booth. National Treasure. Ok, i ostatnia próba mi została. Drug Mentioned, zrobimy Scarface. Ok, prawie się udało, mimo wszystko, mimo że totalnie nie wiedziałem, o jaki film głównie chodzi. Bodies, Bodies, Bodies. Ok. Ma to sens, ale nie domyśliłem się tego. I ostatni quizik. Filmy Jima Carreya, mamy brakujące słowo i musimy dobrać obrazek, który reprezentuje to słowo w bardzo literalny, dosłowny sposób. To jest Sonic the Hedgehog, czyli jeż, Ace Ventura. Stop. To nie jest as, nie? Skąd wiem, że to jest as, jeśli to jest kolor? Jedziemy dalej. Jakieś Girls Are Easy. Copper, nie wiem. Man on the Moon. The Dead. mister Popper's Penguins na sto procent. doktor Seuss, e, Horton Hears a Who. I to jest zespół The Who. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Pink Cadillac musi być. How the Grinch Stole Christmas. Batman Forever, faktycznie. Ace Ventura, to musi być to. Earth, Girls Are Easy. Mountain Girl, Pool Girls Are Easy. Copper Pool, Copper Mountain, Copper Earth. The Dead Earth, The Dead Pool, Dead Pool? I Copper Mountain, I guess. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!